Reprezentanci Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa z Kępna zostali wicemistrzami Wielkopolski w halowej piłce nożnej. Turniej, którego byli gospodarzem, rozegrano w miniony czwartek. Zawody zorganizowało Starostwo Powiatowe w Kępnie. Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych zawsze uważany jest za jednego z faworytów. W przeszłości drużyna z tej szkoły wywalczyła już brązowe medale, jednak nigdy nie była tak blisko końcowego triumfu jak w tym roku. W grach eliminacyjnych nasi zawodnicy zremisowali z Gostyniem jeden do jednego i pokonali Tarce jeden do zera. Zwyciężyli także Poznań dwa do jednego. W półfinale nasz zespół pokonał Złotów dwa zero. W drugim półfinale Poznań okazał się lepszy od Kalisza i wygrywając dwa zero awansował także do finału. Zanim do tego doszło, w meczu o siódme miejsce Szamotuły pokonały rzutami karnymi Gostyń dwa do jednego. W normalnym wymiarze czasowym nie padły bramki. W meczu, który decydował o zajęciu piątej pozycji w Wielkopolsce, Tarce wygrało także serią rzutów karnych z Elo numer dwa z Konina. W regulaminowym czasie był remis dwa do dwóch. W starciu o trzecią lokatę Kalisz wygrał ze Złotowem dwa do jednego. Mecz finałowy był ozdobą turnieju. Stał na niespotykanie jak na rozgrywki szkolne poziomie. Kibice, którzy wypełnili trybuny hali po brzegi, nie doczekali się bramek. W serii rzutów karnych Kępnianie nie mieli szczęścia. Piłkarze z Poznania wygrali tą rundę dwa zero i zdobyli tytuł Mistrzów Wielkopolski.
Tak, no jest to na pewno wielki sukces, ale jest no naprawdę no też nie, no, no, niedosyt, wielki niedosyt, bo przegrać finał w karnych, no to wiemy jak dla zawodnika jaka to, jaka to jest yy, przegrana. Yy, gratuluję wszystkim chłopakom, naprawdę byli zaangażowani w cały ten turniej, nie tylko ten dzisiejszy, ale wcześniej też wygrywając rejon, wygrywając powiat. To, to, to jest cykl yy, wielu, wielu meczów, wielu turniejów i, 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 i naprawdę doceniam to i, i cieszę się, że, że takich chłopaków w szkole mam.
Trener piłkarzy z Kępna może mieć wyjątkowe powody do dumy, bowiem jego zawodnicy w eliminacjach przecież pokonali Poznań, a w finale w normalnym czasie gry był bezbramkowy remis. Dodatkowo szkolna drużyna z Poznania to w głównej mierze juniorzy starsi Warty Poznań.
Potrafili w grupie wygrać dwa jeden, także mecz finałowy można było rozstrzygnąć na swoją korzyść, a obserwując ten mecz widziałem, że no bo w ostatnich sekundach naprawdę mieliśmy już taką akcję, gdzie mogliśmy zakończyć bramką i, i to zwycięstwo byłoby dla nas i my byśmy się cieszyli, ale myślę, że to jest też zespół, trzeba pod, powtórzyć, że często ta szkoła w, w tych finałach wojewódzkich no, osiąga wielkie i wysokie rezultaty, także no, my też nie jesteśmy tutaj, tak jak powiem, z pierwszej łapanki, bo muszę przypomnieć, że już mieliśmy jako szkoła trzecie miejsce, piąte miejsce. Można powiedzieć, że jest progres, drugie miejsce. No, o, mam nadzieję, że jeszcze dożyję takich czasów, że będziemy mieć pierwsze miejsce w Wielkopolsce.
Najlepszym strzelcem turnieju został Marcin Zaorski ze Złotowa, najlepszym piłkarzem Oskar Kozłowski z Poznania, najlepszym bramkarzem Wojciech Binioska z Kępna.